Słyszeliście kiedyś, że branża modowa jest specyficzna, że rządzi się jakimiś wyjątkowymi prawami? Serio? A klienci w modzie to kosmici z innym mózgiem? No właśnie, obalamy ten mit już na samym starcie. Nie ma żadnej magicznej specyfiki, która usprawiedliwia, że coś się nie da w modzie. Jasne, moda ma swoje trendy i ma swoją sezonowość, ale podstawy budowania wartości marki są wciąż takie same jak w każdej innej branży. Produkt musi być dobry, obsługa musi być też świetna, a do tego dochodzi to coś ekstra. I małe marki mogą w tych obszarach błyszczeć, jeśli tylko zechcą, często nawet bardziej niż giganty. Dziś pokażę Ci 10 konkretnych przewag małych marek modowych z przykładami z Polski i ze świata, żeby nie było badania, że fajnie brzmi, ale u nas to niewykonalne. Bierzemy się za konkrety na luzie i bez owijania w bawełnę. Zanim rozbiję naszą top 10, ustawmy fundament. Każda marka stoi na trzech filarach wartości: produktu, obsługi klienta i wartości dodanej. Produkt, czyli to, co sprzedajesz i jak dobre to jest. Obsługa, czyli całe doświadczenie klienta. Kontakt z marką przed, w trakcie i po zakupie. Wartości dodane, czyli wszystko ekstra, co buduje klimat Twojej marki. Jej osobowość, historia, misja, społeczność i tak dalej. Duże korporacje też o tym wiedzą, ale nie zawsze dowożą, a małe marki, no właśnie, one właśnie na tych filarach mogą budować swoją całą przewagę. Pora więc na 10 najważniejszych obszarów, w których mała marka modowa może wygrywać z dużą. Pierwszym przykładem jest autentyczność i osobista historia marki. Czy wielka korporacja może być autentyczna? Może próbować, ale nic nie przebije prawdziwej historii i twarzy stojącej za małą marką. Klienci coraz częściej chcą po prostu znać, kto za tym wszystkim stoi. Mała marka to często jeden człowiek albo niewielki zespół z pasją. Weźmy przykład polskiej marki Local Heroes. Startowały dwie dziewczyny z fajnym pomysłem na t-shirty z ironicznymi hasłami. Zero jakiejś napinki, za to masa autentycznego funu i nagle ich bluzy w pewnym momencie zaczął nosić sam Justin Bieber. Ta szczerość i vibe młodej marki porwały po prostu ludzi. Albo spójrz na MISBHV. Zaczynali od niszowych streetwearowych projektów tworzonych w Krakowie, a dziś pokazują kolekcję w Nowym Jorku. Co ich wyniosło? Właśnie ta autentyczność. Klimat undergroundu, szczera pasja, której nie da się po prostu podrobić. Połowa konsumentów uważa, że mniejsze marki są bardziej autentyczne i wiarygodne niż marki wielkich koncernów. Dlatego mała marka może śmiało powiedzieć: hej, to ja za tym stoję, to moja historia, to moje wartości, a ludzie kiwają głowami, okej, kupuję to. Dosłownie i w przenośni. Wielkie domy mody próbują kreować legendy, ale wiadomo, że to często po prostu jakaś marketingowa wydmuszka. Tutaj jest prawdziwy człowiek z krwi i kości, którego pasja przekłada się na produkt i to buduje zaufanie lepiej niż najlepsza kampania PR-owa. Drugim punktem jest wąska nisza i unikalny styl. Duże marki chcą trafić do wszystkich, efektem czego jest modowa masa średnia, trochę bez wyrazu. Mała marka ma ten luksus, że może być dziwna czy inna. I super. Jeśli projektujesz ubrania tylko dla fanów japońskiego streetwearu lat 90. albo stylizowane na modę z PRL-u, no to świetnie, ci koneserzy przyjdą do ciebie, bo nigdzie indziej tego nie dostaną. Przykład, polska marka Pan tu nie stał, wzięli na tapet nostalgiczny klimat Polski lat 70. i 80.
Żartobliwe hasła w stylu starej epoki i wrzucili to na koszulki oraz gadżety. Brzmi niszowo, a jednak odnieśli sukces, bo trafili do serc ludzi, którzy czuli sentyment do tamtych czasów albo po prostu lubią niebanalny humor. Żaden H&M ani Zara by tego nie podchwyciły, bo dla globalnej sieciówki to zbyt lokalne, za mało masowe. Mała marka może skupić się na konkretnej grupie klientów, rozumieć ich zajawkę, mówić ich językiem i dostarczać im dokładnie tego, co kochają. Duży gracz nawet nie zauważy takiej niszy, a jeśli zauważy, to często z opóźnieniem. A ty w swojej niszy jesteś u siebie. Spowolnijmy. Masz styl, który wyróżnia twoją markę na kilometr, podczas gdy gigant próbuje zadowolić wszystkich na raz i ginie w przeciętności. Ta unikalność oferty to naprawdę ogromna przewaga. Klienci czują, że twoje ubrania są naprawdę dla nich, że marka nadaje na tych samych falach co oni i taka więź przekłada się na lojalność, bo gdzie indziej znajdą dokładnie to, co oferujesz. No właśnie. Trzeci punkt to wyższa jakość i rzemiosło. Fast fashion produkuje masówkę, miliony sztuk, wszystko na jedno kopyto, byle szybciej i taniej. Mała marka może i nie uszyje milionów, ale za to może uszyć 100 porządnych sztuk dopieszczonych w każdym detalu. Tutaj jakość często bije na głowę produkty z sieciówki. Weźmy sobie przykład z naszego podwórka. Zofia Chylak i jej torebki. Limitowane serie, ręczna produkcja w Polsce, selekcjonowane skóry. Efektem są listy oczekujących na torebkę, mimo że cena to nie jest stówa, raczej kilkaset czy nawet więcej. Ale ludzie widzą tą wartość, bo dostają produkt z najwyższej półki, zrobiony faktycznie z sercem, a nie maszynowo wypluty w fabryce. I są gotowi zapłacić więcej właśnie za tą jakość i unikatowość. Innym przykładem mogą być lokalne pracownie krawieckie czy buty od rękodzielników. Weźmy przykład Jana Kielmana, czyli warszawskiego szewca robiącego buty na miarę od pokoleń. Jego buty to kosztowna sprawa, ale żyją faktycznie dekadę i są szyte dokładnie pod stopę klienta. W tym czasie przeciętny Kowalski zużyje jakieś 5 par sieciówkowych trzewików. W modzie damskiej podobnie. Suknia od małej projektantki może kosztować kilka razy więcej niż sieciówki, ale odwdzięczy się krojem leżącym jak marzenie i tkaniną, która nie rozleci się po trzech praniach. Ludzie coraz częściej wolą kupić mniej, ale lepszej jakości. Widzimy to chociażby po trendzie slow fashion. Wolą jedną świetną rzecz niż pięć byle jakich. I tutaj małe marki punktują. Wielcy gracze dla zysku często tną koszty kosztem jakości, a klienci wcale nie są głupi i wiedzą o tym. Dlatego osoba, która chce naprawdę porządnego wełnianego swetra, prędzej poszuka go u lokalnej dziewiarki niż w sieciówce, gdzie wełniany oznacza 10% bawełny i 90% akrylu. Mała marka może postawić na prawdziwe rzemiosło, tradycję, kunszt, coś, czego skala przemysłowa po prostu nie podrobi. To olbrzymi atut budujący renomę i przywiązanie klientów szukających jakości. Prawie już połowa. Czwarty punkt, zrównoważony rozwój, etyka. Wyobraź sobie globalną markę sprzedającą miliardy ciuchów rocznie i nagle stającą się w pełni ekologiczną i etyczną. No mission impossible, nie? A mała marka od samego początku może działać w zgodzie z wartościami, produkować lokalnie, używać organicznych materiałów, szyć w godnych warunkach. Coś, co dla molocha w fast fashion jest po prostu trudne, bo zmiana całego łańcucha dostaw to lata i miliardy dolarów. Dla małej marki jest naturalnym wyborem od pierwszej kolekcji. W Polsce mamy świetne przykłady. Marka chociażby Elementy publikuje pełne koszty produkcji swoich ubrań, pokazując, ile idzie na materiał, szycie, marżę, po prostu pełna transparentność. Ba, dają klientom wybór, czy zapłacić cenę standardową, czy trochę wyższą, z czego ta nadwyżka idzie na cele charytatywne. No pokaż mi sieciówkę, która powie klientowi, nasz t-shirt kosztuje 3 dychy, bo 5 za materiał, piątka to szycie, a dwójka to transport. No, reszta to nasza marża. Jakby chcesz, to dopłać dychę na schronisko dla zwierząt. No nie ma opcji.
A elementy to robią i zyskują szacunek świadomych klientów. Inny przykład, Coco World. Mała polska marka, która jeździ po świecie, sprowadza etycznie wytwarzane materiały na przykład z Afryki czy Ameryki Południowej i szyje z nich limitowane kolekcje, wspierając lokalnych rzemieślników. Ich klienci kupują nie tylko ciuch, ale też ideę, że można modą robić dobro dla świata. Globalne giganty próbują otwierać swój wizerunek hasłami eko. Zbierają ubrania do recyklingu, wypuszczają Conscious Collections, ale umówmy się, to kropla w morzu ich produkcji. Coraz więcej osób to dostrzega i wybiera marki, które naprawdę mają misję. Badania pokazują, że powyżej 80% kupujących chce, by marka podzielała ich wartości i decyzje zakupowe, że opierają się po prostu na tym całym dopasowaniu. A 3/4 przyznaje, że odcięło się od jakiejś marki, bo uznali jej działania za sprzeczne ze swoimi wartościami. Czyli klientki świadome klimatu nie kupią już w sieciówce produkującej tony odpadów, poszukają raczej małej ekologicznej marki z misją i tu jest przestrzeń dla Ciebie. Mała marka może być ekologiczna, etyczna, fair trade. Możesz powiedzieć, że szyję w Polsce, z polskich materiałów, płacę go godziwie szwaczkom, czy pakuję bez plastiku i przyciągniesz tych, dla których to ważne. A jest ich coraz więcej, bo 40% Polaków deklaruje, że woli kupować produkty wytwarzane lokalnie przez małe firmy w regionie. Lubimy wspierać lokalny biznes, wiedząc, że działa odpowiedzialnie. Tego wielcy tak łatwo nie skopiują, bo musieliby przewrócić do góry nogami cały swój model. Twój model od początku jest czysty i to ogromna przewaga. No i mamy już punkt piąty, lepsza obsługa i osobisty kontakt z klientem. Wielka marka równa się infolinia z automatem i sklep, w którym sprzedawca nawet nie spojrzy w oczy. Brzmi znajomo? No, oczywiście, duże firmy próbują dbać o klienta, ale to jest zupełnie inna skala. W małej marce każdy klient jest na wagę złota i to czuć przy każdym kontakcie. 70% konsumentów twierdzi, że małe firmy oferują lepszą, bardziej spersonalizowaną obsługę niż korporacje. Dlaczego? Bo właścicielce małego butiku po prostu zależy. Zna swój towar na wylot i autentycznie chce, by klientka wyszła zadowolona. Obsługa w małej marce potrafi być na poziomie konsjerża w pięciogwiazdkowym hotelu, tylko na luzie i po koleżeńsku. Przykład, przychodzisz do butiku lokalnej projektantki, ona sama stoi za ladą albo zatrudnia dwie osoby, które traktuje jak rodzinę. Wszyscy witają cię uśmiechem, pomogą dobrać rozmiar, doradzą, który krój leży najlepiej. Szczerze, odradzą zakup, jeśli coś na tobie źle wygląda, bo im zależy na twoim długoterminowym zadowoleniu, a nie wciskaniu bubla. A w sieciówce czasem trafisz na fajną obsługę, ale częściej pani z przymierzalni machnie ręką w kierunku regału. Wszystko wystawione, proszę szukać. Jakby różnica jest kolosalna. W e-commerce podobnie. Napiszesz wiadomość na Instagramie do małej marki, wielce prawdopodobne, że odpowie ci sam właściciel albo ktoś z malutkiego zespołu od razu. Konkretnie, jakby nawet o godzinie 22. Napisz DM do globalnej marki, jeśli w ogóle ktoś odpisze, to pewnie za tydzień formułką. Mała marka ma tę moc, że traktuje klienta po ludzku, indywidualnie. Często pamiętają stałych klientów, widzą, jakie rozmiary nosisz, co kupiłeś ostatnio, budują relacje. Klient czuje się zaopiekowany, a nie jak jakiś anonimowy numerek zamówienia. Jakby To sprawia, że ludzie chętnie wracają, bo gdzie indziej sprzedawczyni pamięta, że pani Ania z Poznania lubi sukienki w grochy i odkłada dla niej jedną sztukę z nowej kolekcji w jej rozmiarze. No. W dużej marce to nie do pomyślenia. Jakość obsługi to obszar, gdzie mali po prostu mają fory i klienci to faktycznie dostrzegają. Dlatego często wolą iść po prawdziwą kawę do lokalnej kawiarni niż do bezdusznej sieci, a w modzie podobnie. Kto raz poczuje różnicę, że tutaj traktują mnie jak gościa, a nie petenta, ten zostaje na dłużej. Szósty punkt. Społeczność i lojalność klientów. Z małej marki może wyrosnąć mała społeczność fanów, a to siła, której nie da się kupić za żadne pieniądze. Pomyśl, czy fani Zary zbierają się gdzieś, żeby dyskutować o nowych trendach? No raczej nie. Ludzie po prostu tam kupują i tyle. A małe marki często gromadzą wokół siebie prawdziwych entuzjastów. I dzieje się tak, bo tak jak mówiliśmy, jest autentyczność, jest ta nisza, jest osobisty kontakt i to zaprasza ludzi, by poczuli się częścią czegoś. Duża marka ma klientów, a mała marka może mieć społeczność. Przykładem tego jest Glossier. Co prawda to branża kosmetyczna, ale case świetny. Zaczynali jako mała firma, zbudowali gigantyczną społeczność dziewczyn online, które doradzały, komentowały, brały udział w tworzeniu nowych produktów, no i jakieś tam inne rzeczy. W modzie podobnie działają niektóre małe brandy streetwearowe, chociażby Local Heroes. Na początku sprzedawało głównie dzięki społeczności fanek na Tumblrze i Instagramie, które nakręcały jakiś hype. Robiły zdjęcia w ich ciuchach, polecały koleżankom i tak dalej, i tak dalej. Małe marki często organizują też eventy dla swoich klientów, pop-upy, czy to warsztaty jakieś stylizacyjne w butiku po godzinach, czy jakieś swap party, czyli wymiana ubrań. Tworzy się klimat, ludzie się znają, rozmawiają, marka staje się czymś więcej niż sklepem, jest jak klub znajomych. Mały biznes potrafi zbudować wokół siebie społeczność w sposób, o jakim duże korpo może totalnie pomarzyć. Jakby klienci znają właściciela, ekipę, a ekipa zna ich. Wymieniają uśmiechy, wiadomości na Facebooku, komentują sobie zdjęcia. Ktoś by mógł powiedzieć, co za różnica. No taka, że członek społeczności to klient lojalny. Taki, który z własnej woli zrobi szum wokół marki, poleci ją znajomym, będzie dumnie nosił jej logo i traktował ją jak odznakę przynależności. Duże marki wydają miliony na programy lojalnościowe, karty stałego klienta i inne bajery, a mała marka zdobywa lojalność relacjami i wspólnymi wartościami. To jest coś, czego w skali nie przeskoczysz. To się dzieje organicznie, oddolnie i daje trwałą przewagę, bo społeczność nie rzuci się nagle masowo do konkurencji, jeśli czuje jakąś emocjonalną więź z twoją marką. Siódemka to elastyczność i szybkie reagowanie. Zmienia się trend, pojawia się nowa platforma social media, kryzys pandemiczny wywraca cały rynek. Dla małej marki to jak zwrot z grabkami na trawniku, można szybko zmienić po prostu kierunek, a dla wielkiej to jak zawracać tankowiec. Elastyczność to potężny atut maluchów. Weźmy przykład z 20 roku, nagle wybucha pandemia, lockdown, ludzie siedzą w domach, co robi wiele małych marek odzieżowych? Błyskawicznie przeszywają swoją produkcję na wygodne dresy, piżamy, maseczki ochronne, bo tego akurat ludzie potrzebują. Co robią giganci fast fashion? Część z nich utknęła z tonami niesprzedanych sukienek imprezowych, bo decyzje co do kolekcji były podjęte rok wcześniej i statku nie da się już zatrzymać. Mała marka natomiast decyzję podejmuje tu i teraz. Często ty jako właściciel czy właścicielka możesz w minutę zdecydować, szyjemy teraz maseczki albo robimy kolekcję home office. Koszulę od pasa, w górę do zooma, dole dres.
I od razu to realizujesz. Jakby musisz pytać zarządu w Nowym Jorku, nie musisz pytać po prostu o zgodę zarządu w Nowym Jorku, to na co korpo potrzebuje tygodni czy miesięcy. Ty możesz zrobić to z dnia na dzień i to samo jest z trendami w popkulturze. Małe marki często pierwsze wychwytują memy czy wirale i przerabiają je na produkty. Pamiętacie modę na nadruki z jednorożcami, takim pieskiem czy innym hitem internetu? Małe brandy z Etsy i lokalni projektanci zdążyli to sprzedać, zanim wielkie marki w ogóle ogarnęły, o co chodzi. Brak biurokracji to równa się szybkie ruchy. A dziś rynek modowy pędzi, kto szybciej reaguje, ten zyskuje. I po prostu tak to cały czas wygląda. Kolejna rzecz, innowacje i eksperymenty. W małej firmie możesz sobie pozwolić na zasadzie spróbujmy, najwyżej nie wyjdzie. W każdej dużej każdy boi się ryzyka, bo do zarządu trzeba pisać raport, czemu coś nie wyszło i tak dalej, i tak dalej. Dlatego to często mniejsze marki wprowadzają nowinki, czy to nową niszową tkaninę, bo zamówili parę bel dla testu, czyli jakiś nietypowy krój, czy na przykład sprzedają ubrania w modelu preorder. Szyjemy tyle, ile zbierzemy zamówień, zero nadprodukcji. Ósemka, personalizacja oferty i produktu. Marzysz o garniturze skrojonym idealnie pod Ciebie albo o torebce z Twoimi inicjałami. Z dużą marką zapomnij, chyba że masz budżet na linię made to measure od Armaniego. O ile w ogóle to oferują. Małe marki potrafią dopasować się do klienta w sposób, na jaki duzi nie mogą sobie w ogóle pozwolić. Przykład, prowadzisz małą markę sukien ślubnych, każda suknia jest szyta na miarę, zmieniasz detale pod gusta panny młodej, upinasz ręcznie, dodajesz rodzinne koronki. Efektem czego jest to, że klientka dostaje kreację jedyną na świecie. Spróbuj to samo w sieciówce. Suknia seryjna, poprawki krawieckie we własnym zakresie i zero ducha. Inny przykład to na przykład marki biżuteryjne często oferują jakieś grawerunki na zamówienie, zmiany kamieni w pierścionku według życzenia, dopasowanie rozmiaru bransoletki do nadgarstka, full service po prostu. U dużego jubilera mamy takie rozmiary jak w gablocie, proszę pani, nic nie zmienimy. No i tak to po prostu wygląda. Albo weźmy modę. Mała firma może wypuścić drop koszulek, gdzie każdy egzemplarz ma inny układ barwnych plam farby handmade, więc nie ma dwóch identycznych. Dla porównania koszulka z popularnej sieciówki, milion sztuk identycznych. Nuda. Personalizacja to nie tylko rozmiar czy monogram, to także dostosowanie oferty pod Twoją społeczność. Jeśli widzisz, że klienci kochają Twój wzór z kotem, to w następnym rzucie robisz ten print też na bluzach i czapkach. Masz tę bliskość z klientami, więc wiesz, czego chcą i możesz to personalizować po prostu pod nich. Duża marka musi uśredniać i standaryzować, bo inaczej by się to po prostu logistycznie nie spięło. Ty możesz iść w szczegóły, ludzie to naprawdę ocenią, bo czują, że produkt jest dla nich, a nie oni dla produktu. Nawet prosty gest, dołączenie jakiejś karteczki napisanej z dziękujemy Aniu. Jakby to jest taki personal touch, którego nie uświadczysz w paczce od wielkiego sklepu online. W małym sklepie internetowym właścicielka często sama pakuje zamówienia, więc może dorzucić jakiś kupon rabatowy z odręcznym podpisem albo jakiś mały gratis specjalnie dla Ciebie. Te rzeczy budują wyjątkowe doświadczenie, nawet jeśli mówimy o personalizacji produktu. Znam marki, które pozwalają klientom wybierać kolor nici, długość sukienki, rodzaj kołnierzyka przy zamówieniu. Jakby masz niemal wpływ na cały design końcowy. Taka elastyczność przy produkcji masowej jest niemożliwa, dlatego małe marki wygrywają tam, gdzie klient chce czegoś swojego, unikatowego. Wielki brand sprzedać to, co ma w takim kolorze, rozmiarze, jaki wyprodukowali, a mały powie, jasne, zrobić to po swojemu. Dziewiąteczka, silne wartości i misja marki, czyli dlaczego robisz to, co robisz i dlaczego to jest ważne, nie tylko dla Twojego portfela.
Małe marki często powstają z jakiejś idei czy misji. Ktoś chce zmienić modę na lepsze, walczyć z odpadami, promować ciało pozytywność, wspierać lokalnych artystów, cokolwiek. Ta misja staje się sercem marki. Dla porównania misją dużej korporacji jest, no nie oszukujmy się, wzrost słupków sprzedaży i zadowolenie akcjonariuszy. Jakby. Owszem, mają piękny manifest na stronie o empowerment czy better future, ale tu klientów, ile to ludzi kupuje? Ludzie są często cyniczni wobec korpotekstu, bo wiedzą, że to często PR. Ale gdy mała marka głosi jakąś wartość, brzmi to o niebo bardziej wiarygodnie, bo stoi za tym konkretna osoba z przekonaniami. Przykład ze świata. Marka Tom's Shoes, założona przez Blake'a Majkowskiego z misją One for One. Za każdą kupioną parę butów, jedna para dla potrzebującego dziecka. To nie był wymyślony marketing, tylko realna akcja od pierwszego dnia działalności. Tom zbudował ogromną rozpoznawalność właśnie dzięki tej misji dobroczynnej. Ludzie kupowali te buty, bo czuli, że wspierają coś dobrego, a duża firma by pewnie policzyła w Excelu, że nie opłaca się oddawać tylu, tylu darmowych par. Akcjonariusze by kręcili nosem i tyle z misji. A mały brand z misją potrafi poruszyć serca klientów i spowodować, że ktoś naprawdę za tym wszystkim pójdzie. Kolejnym przykładem jest Patagonia. Co prawda to już spora firma outdoorowa, ale cały czas prowadzona przez założyciela, który jest aktywistą jak to ekologicznym. Oni autentycznie mówią ludziom: nie kupujcie naszych kurtek, jeśli ich nie potrzebujecie. W kampaniach tak, mieli reklamę Don't buy this jacket, która korpo ci powie, żeby kupował mniej ich produktów. No właśnie, a Patagonia, może bo ich misją jest ochrona planety ponad zysk. I konsumenci to szanują, są lojalni, traktują markę jak sojusznika w walce o te same wartości. Małe marki mogą głośno mówić o wartościach i żyć nimi na co dzień, nawet jest to dla nich wyrzeczenie czy dodatkowy koszt, bo powstały z pasji, a nie na zlecenie jakiejś rady nadzorczej. W Polsce również sporo marek działa z misją. Na przykład ktoś zakłada markę odzieżową, żeby promować ideę zero waste, szyje ubrania z resztek materiału, przerabia stare rzeczy. Ktoś jeszcze inny prowadzi markę, która zatrudnia osoby zagrożone wykluczeniem, bo wierzy w odpowiedzialny biznes. Takie rzeczy duże firmy nie robią, bo to nie jest w ogóle skalowalne, nie zawsze zyskowne. A dla małej marki misja bywa ważniejsza niż maksymalizacja zysku tu i teraz. I paradoksalnie to się opłaca długofalowo, bo zdobywa serca klientów. Wspomniane wcześniej badanie Nielsena pokazało, że prawie 60% konsumentów intensywnie szuka marek, które w pełni spełnią ich oczekiwania, a oczekiwania to nie jest tylko fason i cena, ale właśnie wartości, jakie marka reprezentuje. Jeśli twoja marka to spełnia, to masz klientów, którzy powiedzą, to moja marka, podzielam ich filozofię. A takiego klienta nie skusi byle cena u konkurencji, bo tu chodzi o coś więcej niż produkt. Dycha, ostatni punkt, kreatywność i odwaga marketingowa. Wielkie marki wydają milion na marketing. Kampanie, agencje, fokus grupy, efekt bywa super, ale często też poprawny politycznie i przewidywalny. Każdy post na Instagramie musi przejść akceptację sztabu ludzi, a mała marka może sobie pozwolić na bycie spontaniczną, zabawną, nawet kontrowersyjną, jeśli tego chce. I to jest często klucz do przebicia się.
Kreatywność nie kosztuje, a u wielkich jest jakby tłumiona przez korporacyjny gorset. Mała marka może robić rzeczy po swojemu i wyróżnić się głosem. Przykład, wyobraź sobie, że prowadzisz markę streetwearową dla młodych ludzi. Możesz w social mediach pisać slangiem, wrzucać memy, kręcić śmieszne TikToki z backstage'u, szycia, wkręcać swoje modelki w challenge internetowe. Totalny luz i jakby tym zdobywasz sympatię followersów, wiralni się twoje treści i twoja marka ciśnie do przodu. Spróbowałaby tak globalna luksusowa marka? W życiu ich komunikacja jest ściśle kontrolowana, poważna, wyważona. Jasne, Gucci zrobi zajebistą sesję czy dziwaczny pokaz mody, ale to wciąż element wielkiej strategii, a nie spontanicznej kreatywności oddolnej. Mała marka może żartować, improwizować, eksperymentować z przekazem. Może też podejmować tematy, których duzi by się bali. Na przykład jakaś marka bieliźniana może otwarcie mówić o ciało pozytywności, pokazując normalnie ciało bez retuszu, bo chce i wierzy w to. Duża marka może i zrobi kampanię body positive, ale zaraz dostanie feedback od udziałowców, czy to na pewno się sprzeda, a może ktoś się zrazi. U małych jest mniej strachu, więcej odwagi i często widzimy genialne pomysły marketingowe od małych firm, które za grosze potrafią zrobić szum. Chociażby jednoosobowa marka robi wiralowy filmik na YouTube'a za 0 zł, bo ma pomysł. Przypomina mi się choćby historia Dollar Shave Club. To wprawdzie kosmetyki, nie moda, ale jeden zabawny film za parę tysięcy dolarów rozbił bank w internecie. Jakby w modzie też tak bywa. Na przykład mała marka zrobiła sesję zdjęciową nie na egzotycznej plaży, tylko na dachu bloku z wielkiej płyty na osiedlu i ludzie to faktycznie pokochali, bo było oryginalnie i było to nasze. Kreatywność jest demokracją, nie musisz mieć milionów, żeby zachwycić pomysłem. A małe marki mają tą świeżość i autorskie podejście, które brakuje skostniałym gigantom. Możesz codziennie wymyślać coś zaskakującego, nikt ci tego nie zabroni, nie musisz pytać prawnika o każde zdanie w poście i ty zauważysz właśnie tę przewagę w umysłach klientów, bo marka z osobowością zapada po prostu w pamięć. Dużym markom trudno mieć fajną osobowość, bo są z definicji dla mas, muszą być ostrożne, żeby nikogo nie urazić, wszystkim się podobać, chociażby trochę. Ty nie musisz, możesz być wyrazisty i tym przyciągniesz tych klientów, którym akurat to podejście się spodoba. Krótko mówiąc, twoja kreatywność jest twoją bronią, wykorzystaj ją, a możesz narobić szumu o wiele większego, niż wskazałby twój budżet. Okej, podsumowując, wymieniliśmy sobie 10 konkretnych przewag i to nie było teoretyzowanie, tylko to były realne obszary, w których małe marki modowe faktycznie wygrywają nad gigantami. Więc następnym razem, gdy usłyszysz kogoś narzekającego, ale wiesz, nasza branża jest specyficzna, my tak nie damy rady, to błagam cię, otwórz mu ten materiał, albo chociaż streść własnymi słowami, co tutaj padło, bo to jest właśnie myślenie, które nas i wszystkich ludzi właściwie ogranicza. Jasne, że się da, tylko trzeba tylko to wykorzystać, to co masz jako mała marka, zamiast kopiować na ślepo to, co robią duzi. Masz swoją historię, pasję, masz bliskość z klientem, masz elastyczność, której korpo może ci po prostu pozazdrościć. Graj tymi kartami. Twoja mała marka może naprawdę zawalczyć o wielkie rzeczy, klienci to docenią, badania pokazują to samo, przykłady to potwierdzają. Teraz wszystko jest w twoich rękach. Przydałoby się jakieś call to action, jakby Działaj, spójrz na swoją markę i zadaj sobie pytanie, czy w pełni korzystam z tych przewag, co mogę dziś poprawić w produkcie, obsłudze, wartościach dodanych, może warto głośniej opowiedzieć swoją historię, a może nawiązać jakiś bliższy kontakt z klientami, zapytać ich o zdanie, zorganizować jakiś event, jakiegoś live'a, może podkręcić jakoś albo wprowadzić bardziej jako rozwiązania, skoro mam tę swobodę. Wybierz jedną rzecz i wprowadź w życie na już. Pokaż światu to, czego duzi nie potrafią. Uwierz, klienci czekają na takie marki. Prawie połowa z nich chce wspierać mniejsze, autentyczne brandy, tylko często nie mogą ich znaleźć. Daj się znaleźć, daj się pokochać za to, kim jesteś i za to, co robić. Koniec wymówek o specyfice branży, masz przewagi, wykorzystaj je. Teraz jest twój moment, powodzenia i do dzieła.